Tu sobie przyjdą sikorki, będą dziubać słoninkę, a tu sobie wejdą do środka, o, i sobie będą jadły ziarenko. O. I deszcz nie napada, bo jest pod dachem. Tak to wymyśliłem, kochanie. Powiedz, że zasłużyłem na całusa. Jest pod dachem, deszcz nie napada. Tu jest karmnik, tu gdzie mogą sobie zjeść ziarenka. I pod spodem powiesiłem słoninkę. A za chwilę powieszę jeszcze dwie następne tutaj. O. Tak to wygląda. To tobie chciałem pokazać, skarbie. Kocham cię. A czekaj, jeszcze zobaczę szybciutko, tylko zobaczę szybciutko jeszcze tutaj. Niby się pali, ale ile? Ile? 50 herców. 2 kilowaty tylko. Chuj wielki. Dobra. To jest to, co ja tobie chciałem, kochanie, pokazać. Obejrzysz sobie filmik, skasujesz. Dzisiaj jest 13 grudnia 2025. Kocham cię. Bardzo mocniutko cię kocham. Gdzie to się wyłącza?